Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam Was w piątkowe południe. Tak jeszcze wracając do moich rekolekcji wielkopostnych głoszonych za oceanem, powiem Wam, że w parafii Phoenix tylko 3 osoby, naprawdę nie mylę się, 3 osoby, tylko 3 osoby chodzą do kościoła. To jest ksiądz proboszcz i siostry zakonne, siostra Ewa oraz siostra Kinga. Nie mylę się, bo pozostali dojeżdżają samochodem. Tak to już jest w Stanach Zjednoczonych, że kawał drogi się ma do parafii, do której jest się zapisanym. A jeżeli wybiera się akurat parafię polską, no to wielu, wielu parafian z ponad chyba 250 rodzin dojeżdża co najmniej 15 minut do kościoła. Czasami zadając pytanie, ile państwo mają do kościoła, to odpowiadali, a ksiądz się pyta, czy na mandat, czy nie na mandat. No i wielu się okazywało, ma pół godziny, 40 minut, ponad godzinę. Szacun. A mówię o tym, bo czasami w naszych warunkach polskich mamy kościoły parę metrów od siebie, ale ciągle nam niewygodnie, żeby pójść na mszę świętą niedzielną, bo pada deszcz, bo jest za gorąco, bo jest za ciepło, bo jest za zimno, bo jest akurat niedziela handlowa. Dla chcącego nie ma nic trudnego. Oczywiście nie idealizuję Stanów Zjednoczonych, bo i tam są różne problemy i kłopoty. I tam także istnieje polaryzacja i to potężna, i laicyzacja, ale jednak sporo społeczeństwa się budzi. Ja odnosiłem wrażenie, także patrząc na amerykańskie parafie, że my tu w Polsce jesteśmy trochę 20 lat do tyłu za nimi, bo oni już wiedzą, czym pachnie modernizm, chociaż takie postacie jak James Martin, jezuita, jeszcze się nim zachwycają. Ale wielu, wielu katolików już zobaczyło, jakie są zgniłe owoce prowadzenia parafii w stylu modernistycznym. I było to niezwykle budujące, gdy dowiadywałem się, że parafie i polskie, i amerykańskie, i nie tylko, są prowadzone w duchu katolickim, czyli przede wszystkim ukierunkowanie duchowości na katolicyzm, na sakramenty. Jak byłem zbudowany, gdy na adoracji, która rozpoczynała codziennie, mniej więcej półtorej godziny przed mszą świętą, adoracja w ciszy, jest już parę osób, gdy przychodziłem, no też wcześniej, żeby się pomodlić, później żeby spowiadać. No bardzo budujące. Naprawdę wielu, wielu Amerykanów, także polskiego pochodzenia, wie, jak ważna jest adoracja, sakrament spowiedzi, sakrament Eucharystii.
A to modernizowanie Kościoła jest niebezpieczne i tak jak powiedziałem przed momentem, mam wrażenie, że my w Polsce jesteśmy trochę jeszcze do tyłu. Myślimy, że taki protestancki styl prowadzenia parafii przyciągnie ludzi. Przyciągnie. Na parę chwil, parę miesięcy, parę lat. Ale ostatecznie to, co możemy najpiękniejszego dać w Kościele katolickim, to Pana Jezusa obecnego w sakramentach. Nie chcę idealizować, ale na przykład bardzo budujące były dla mnie świadectwa typu, że jedna z dziewczyn z pewnej parafii, właśnie polonijnej, ale już Amerykanka, lekarka zresztą, ma narzeczonego, który był daleko od Pana Jezusa, a ona go przyciągnęła także do Kościoła katolickiego, w którym przyjął sakramenty, czekają w czystości do ślubu. No, słysząc takie rzeczy, człowiek jest bardzo zbudowany, bo okazuje się, że wielu katolików naprawdę żyje katolicyzmem, a nie na niby. Ma się wrażenie, że Europa w ogóle jest zmęczona chrześcijaństwem. Jest zmęczona Jezusem Chrystusem. Nie potrafi odkrywać w Ewangelii źródła życia. I później to się przenosi także na polski katolicyzm, który naprawdę zostawia wiele do życzenia. Myśmy się cieszyli, że mamy 1050-lecie chrześcijaństwa w Polsce. A czy my nadal tym chrześcijaństwem owocujemy? Słyszeliście zapewne o biskupie Baronie, Robert Barron, interesująca postać także dla wielu, wielu katolików amerykańskich i nie tylko katolików. Bardzo interesujące ma rozważania, refleksje pogłębione. Między innymi on właśnie parę dni temu powiedział, zbliża się Wielkanoc. I mainstreamowe media, jak zawsze o tej porze roku, już od kilku dekad będą próbowały ukąsić chrześcijaństwo i podważyć w ogóle to, że my, chrześcijanie, katolicy, wierząc w Jezusa zmartwychwstałego, robimy to rozsądnie. W związku z tą wypowiedzią biskupa Barrona pojawił się ciekawy wpis, który później biskup Barron na Twitterze, czyli Xie, podał dalej i pozwólcie, że ja go teraz przytoczę. Kiedy zacząłem to czytać, to zauważyłem, że w polskiej wersji na różnych portalach od też kilku dekad da się zauważać podobny trend. Pamiętam na Onecie, ja wiem, z 15 lat temu, że już były artykuły właśnie w okolicy Triduum Paschalnego o romansie rzekomym między Panem Jezusem a Marią Magdaleną. Później innego roku nawet jakieś takie rzeczy o rzekomej dziwnej więzi między Jezusem a Janem. Ja już wtedy, pamiętam, uczniom, chyba w 8 LO w Poznaniu wtedy uczyłem, powiedziałem, za rok to będą próbowali hipotezy rzucać, że Pan Jezus miał jakąś relację z osiołkiem, na którym wjeżdżał do Niedzieli Palmowej. Wybaczcie za taki sarkazm, może to dla niektórych brzmi jak herezja, no ale do tego ci ludzie się posuwają. I jeszcze powiem więcej. Jak czytałem to, co podał biskup Baron, to nagle usłyszałem argumenty, które są obecne w polskich mediach społecznościowych, na przykład w wywiadach z byłymi księżmi. Naprawdę. Niektórzy księża byli, profesorowie szczególnie, także z Wielkopolski, dokładnie to gadają, co zostało zacytowane przez biskupa Barona, a co za chwilę wam przedstawię, ponieważ to jest interesujące z wielu powodów. Kiedy to czytam, ostatecznie mówię: Boże, dziękuję Ci za łaskę wiary. Dziwne jest to, że ci, którzy tej łaski wiary nie mają, próbują nieustannie podważać sensowność tych, którzy wierzą. Już teraz was pobłogosławię. Niech błogosławi was Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. A w ogóle natrafiłem jeszcze na inny, bardzo ciekawy tekst, którym się podzielę, mam nadzieję, za parę dni. W górę serca, róbmy swoje i bądźmy też apologetami chrześcijaństwa, do czego często namawiał nas w ostatnim czasie choćby Benedykt XVI. Ta apologetyka była bardzo obecna we wczesnym chrześcijaństwie. Dzisiaj w Kościele to nie jest trend. No i jeszcze jedną rzecz dorzucę. Może to jest kontrowersyjna, a może innym razem. Chciałem coś powiedzieć o kanonizacji tego chłopca, który leży w Asyżu. Ach, imię i nazwisko mi wyleciało. Natomiast w perspektywie tej drogi kanonizacyjnej ciągle mnie smuci, że taka postać jak arcybiskup Fulton Sheen została zatrzymana parę dni przed beatyfikacją. Trochę mnie to smuci, bo to pokazuje ten trend obecny w Kościele, mimo wszystko, ale zmierzę się w tym wątkiem też pewnie niebawem, jak mi Pan Bóg pozwoli, a wy będziecie mnie do tego dopingować. No dobra, a teraz posłuchajcie tego, co zacytował biskup Baron. Z Bogiem.
W 1985 roku Newsweek opublikował artykuł na okładce zatytułowany Kim był Jezus? Wielkanoc przypadała 7 kwietnia. Artykuł ukazał się w numerze z 8 kwietnia. Analizowano w nim naukowe debaty na temat historycznego Jezusa, podkreślając rozbieżności między relacjami biblijnymi a dowodami historycznymi. Opierał się głównie na grupie uczonych, którzy stosowali system głosowania, by ustalić autentyczność wypowiedzi Jezusa, często dochodząc do wniosku, że znaczna część narracji ewangelicznej była późniejszym upiększaniem, a nie faktem historycznym. Artykuł ten przedstawiał Jezusa bardziej jako postać ukształtowaną przez teologię jego zwolenników, niż jako boskiego Syna Bożego, który jest centralnym punktem Wielkanocy. A tak swoją drogą, właśnie taką filozofię słyszę u niejednego byłego księdza z tytułem profesora, będącym profesorem w Polsce. Z kolei 96 rok na okładce magazynu Time, tydzień przed Wielkanocą, był artykuł Poszukiwanie Jezusa. Artykuł zgłębiał się w historyczny ruch Jezusa, kwestionując zmartwychwstanie poprzez podkreślanie alternatywnych teorii, takich jak idea, że ciało Jezusa zostało skradzione lub że zmartwychwstanie było wizją duchową, a nie wydarzeniem fizycznym. Przedstawiał te idee jako naukowe wyzwania dla tradycyjnej historii Wielkanocy, odwołując się do szerokiego grona czytelników w tym okresie. Z kolei 2006 rok National Geographic umieścił Ewangelię Judasza, artykuł, tekst w zasadzie gnostycki, przetłumaczony na język angielski. Wraz z programem telewizyjnym wyemitowanym mniej więcej w tym samym czasie zasugerowano, że Judasz Iskariota nie był zdrajcą, ale faworyzowanym uczniem działającym zgodnie z instrukcjami Jezusa. Ta narracja bezpośrednio przeczyła opisowi Judasza w kanonicznych Ewangeliach, oferując alternatywny punkt widzenia na wydarzenia prowadzące do ukrzyżowania i pośrednio kwestionując spójność historii wielkanocnej w tradycyjnym rozumieniu. No i znów swoją drogą, przecież tego typu teorie ciągle się pojawiają także w polskiej przestrzeni publicznej i to wypowiadają takie rzeczy nawet ci, którzy uwielbiają czytać mocno lewicujące, liberalne gazety quasi-katolickie. W siódmym roku, w 2007, Discovery Channel wyemitował dokument zatytułowany Zaginiony grób Jezusa. Po raz pierwszy wyemitowano go 4 marca. Wielkanoc wypadała wówczas 8 kwietnia. Reportaż twierdził, że grób w Jerozolimie zawiera asuaria Jezusa, Marii Magdaleny i domniemanego syna. Twierdził, że Jezus nie powstał fizycznie z martwych, ale został pochowany ze swoją rodziną, podważając historyczność zmartwychwstania. Był ten reportaż szeroko omawiany przez The New York Times, CNN, wywołał debatę tuż przed Wielkanocą, zwiększając swój zasięg. W 2018 roku The Washington Post opublikował artykuł Również kwestionujący zmartwychwstanie Pana Jezusa. W artykule mówiono o dowodach na zmartwychwstanie, sugerując, że było ono bardziej produktem wiary niż faktów. Główne media nie publikują tylko historii atakujących wiarę chrześcijan w okresie Wielkanocy. Robią to także w okresie Bożego Narodzenia. Na przykład w 14 roku Newsweek twierdził, że teksty biblijne, w tym te o życiu i zmartwychwstaniu Jezusa, są pełne błędów i błędnych tłumaczeń, co podważa ich wiarygodność. Krytycy zauważyli, że czas publikacji był celowym nawiązaniem do wzrostu liczby czytelników w okresie świątecznym. Te przykłady obejmują prasę, telewizję, media cyfrowe, pokazują spójny wzorzec. Główne media publikują historie, niby badają, reinterpretują, wprost kwestionują narrację o Panu Jezusie. Chociaż nie każdy artykuł całkowicie zaprzecza historii, zbiorowo podsycają te artykuły wątpliwości, alternatywne perspektywy. No i niestety robią to także popularni publicyści, także na YouTubach, uważający się i przez wielu innych zwolenników za autorytety takiego nowoczesnego spojrzenia na wiarę chrześcijańską. Róbmy swoje, róbmy Boże i zobaczmy, że to, co się pojawia w przestrzeni publicznej, próbując wyśmiać wiarę w Pana Jezusa Zmartwychwstałego, to jest przestarzała sztuczka demona, tylko podana na nowy sposób, w nowych formach.